Dobrze, dzisiaj zwiedzimy wytwórnię filmową imienia Roberta Lewandowskiego. What? Roberta Lewandowskiego, rozumiecie przecież. Dobrze. Choć mam jakieś przekąski? Tak! Okej, bez agresji. Panie, wszystko co pan ma. To będzie 100 dolarów. Jaki dolar? Jesteśmy w Polsce. 100 zł. Jakie 100 zł za to wszystko? A tam. Pani wszystko za darmo bierze. O, dziękuję, jaka promocja. Jaki pan miły. No ja wiem, że jestem miły. To było wredne. A tam, a tam. Dobra, wezmę jeszcze te ciastka. O ja. Dzieci bufet. Z okazji tego, że nie jedliście śniadania. Ale my nigdy nie jemy śniadania. Tak, dzisiaj jest taki wyjątek. Łapcie tam. A mogę też dla swojej kapibary? Możesz, już ci daję. Co ta kapibara je? Nic. Może pani nawet dać ciastka. Nie zatruję się? Nie no, gdzie? Ej, nie zabieraj mi ciacha. Dobra, bierz. Nie wiem, trzymaj. I idę dla kapibary. I sobie wezmę to. Dzięki panu. Proszę, dla kapibary. No i dla mnie. I teraz jemy, bo nie możemy wejść do pracowni imienia Roberta Lewandowskiego z jedzeniem. Dobrze, będziemy jakby robić film. No i będziemy tworzyć film pod nazwą, nie wiem, jaką chcecie. Nie wiem, może imienia Roberta Lewandowskiego. Taka to jest nazwa całego teatru. Ale to jest wytwórnia filmowa. No trudno. Dobra, włazimy do windy. To jest winda? Tak, jeszcze zrobimy wam przedstawienie z tymi jakimiś tam aktorami. Zobaczymy Roberta Lewandowskiego. Nie, nie zobaczycie Roberta Lewandowskiego. No to co to są za aktorzy? Robert Lewandowski nie jest aktorem. Trudno. E, P, B, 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 Antek mi zadość. Teraz możesz wejść. Okej. No to włazimy na drugie piętro. Znaczy na pierwsze. Okej. To w ogóle z mojej strony to sorry, że nie nagrywałam filmiku, po prostu byłam na wakacjach. No wiecie, wakacje itp., itp., itp.
O, jak tu fajnie. Czemu jest tak ciemno? Bo nagrywałem film. Nagrywają film? Serio nagrywają film? Dzień dobry. A dzień dobry, dzień dobry. O jedno. Wyłączyć światła! Znaczy wyłączyć, no. O Jezu. O, jaki ładny dom, zamieszkam sobie w nim. Ble. Nie no, dobra. Trudne to było mega. Dzień dobry, mile państwo. Tutaj wycieczka szkolna. Nie ma szkoły jeszcze. Wycieczka obozowa. Tak. Dobrze, zapraszam. Możecie sobie założyć jakieś stroje różne itp. Rozumiecie? Oczywiście. No dobra, to my po prostu oglądamy, jak co robicie. O, się tutaj ustawimy. Przepraszam, będziemy dzisiaj nagrywać jakiś film? Oczywiście, będziemy nagrywać film o super bohaterach. Słabo. Co słabo? Dobra, to wy możecie się coś porobić. My tu się ustawimy. O. Albo nie. Tu się ustawimy. O, ciekawe, jak tu fajnie. O, wow. Ty, Wojtek, patrz, przebranie dla ciebie. Mogę to założyć? Oczywiście. O, to biorę. Chcę to założyć. To zakładam i to zakładam. Dobra, no to jakby, no muszę się przebrać. Ej, wygodne to jest. Jak ty wyglądasz? Jeszcze maska. Bleee. Fajne. Mogę być tym takim, tym ufludem? Pewnie. Teraz to się ustawię. O. A! Ojej, nie strasz mnie, Wojtek. Skąd pani wiedziała, że to ja? Przeczucie. To ja będę super hakerowym łotrem. Nie wiem, czy istnieje coś takiego, ale... Okulary. I teraz musimy to założyć. Memy, o. Jestem hakerowym łotrem. Cześć, stworzyłem cię. O, jak fajnie. Dobra, to ja będę... O czym jest film? O superbohaterach i o kosmosie. Okej. O, może być. Weź coś załóż innego, bo nie ma hełmu i tak ciek. No, w sumie rel. Ale nie, to ty powinieneś jakiś znaleźć hełm.
Tu, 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 tu. O, tu coś jest. Mam hełm. My. Dobrze, rozumiem, że wasza koleżanka umie się bawić. Dobra. To ja założę sobie to samo. Okej. O nie, nie ma drugiego. A, to będę pomocnicą. O, jak miło się poświęcasz. Ja się nie poświęcam, ja tak chcę. Ale ciekawe. Dobra, zdejmę sobie to, bo tak dusi trochę. Okulary mam ściągnąć? Oczywiście. Rzucam. O, nie stukuj się. Ja chcę być super duperowym łotrem. Jest jakaś maska tutaj? Ja mam maskę, bierz. Dzięki. Fajne jest to przybranie. Ej, mega. To będę jakiś tam złolem. No to zostałam tylko ja. Mogę pana przebranie? Pewnie. Ja się ubiorę w to coś. Okej, możesz zabierać. Dzięki panu. <laughs> Jak zabawnie wyglądam. Nie, ja to nie mogę założyć, koszmarnie wyglądam. A bierze pan. A dzięki. Ale to zabieram. No dobra, to niepotrzebne. Juhu! Ale fajne, czaderskie. Chcesz dołączyć do mojej armii? Chcesz dołączyć do mojej armii? No pewnie. Nie, do hakerskiej armii dołączę. Dołączam do hakerskiej! Wasi. Ja też jestem w hakerskiej. Noel. Dobra, no to ja muszę założyć se... Nie wiem. Jak jestem w hakerskiej, to se założę to, co ma Ali. O. Mogę grać w okularach? Pewnie. Dobra. Nie, no dobra, tak może być. Jestem gotowa. A kapibara, moja kapibara! On też może być złolem. Jest! Mogę jej założyć tu coś? Będzie na nią pasowało? Ojej, no tego nie potrafię ściągnąć, o. Nie no, dobra. Potem się spróbuję. Dobra, no to tutaj teraz musimy to wszystko posprzątać. Dobrze, chowamy to wszystko. Ale się to szybko robi. Tak, bo wszystko jest po prostu z plastiku. Z plastiku? Tak, z plastiku. Wow. Dobra, zmieniamy scenę. Wow, jak się to fajnie robi. Ej, Norel.
Dobrze, będziecie zaczynać w kosmosie. W kosmosie? Tak, w kosmosie. To. O tak może być. Okej, proszę wszyscy wszyscy kosmonauci czy coś. Jestem. O, <gasps> to wisi. No wisi, wisi. Ojej. Dobra, ja to biorę. Odsuń się! Odsuń się! Odsuń się! Odsuń się! Odsuń się! Odsuń się. Dobra, nie kłóćmy się, ja tutaj stoję. To ja tu. A kto na środku? Ja, nie ty. Dobra, to ja zacznę tutaj na środku. Okej. Ja będę nagrywał. Kamera i akcja! Ojej, jak to ciężko. Czemu my nie mamy krzeseł? Ups, zapomnieliśmy krzeseł. Przepraszam. Trzeba wziąć krzesła itp. Itp. Proszę i proszę. Potrzebujecie coś jeszcze? Nie. Mam jakieś rzeczy. Nawet nie wiedziałam, że tutaj to istnieje. Ale dobra. Kamera. To jak powinno być? I akcja! Ej, nie wiem co powiedzieć. Ja też. Jedno z wami to się nie da. Co on powiedział? Nie, nic. Dobra, może kiedy indziej nakręcimy ten film. Zostańcie w strojach, zwiedzicie akademię całą. Okej? No dobra. Idziecie. Ja muszę pomyśleć nad swoim zawodem. Dobrze, idziemy. Ale to jest fajnie. A teraz zwiedzicie, czy zobaczycie największą gwiazdę Tokaut, czyli pana psa. Ale pana psa już dawno tutaj nie ma. A czemu go tu nie ma? Przecież on tu był. Nie wiem, czy pani wie, ale no jakby ja go zabrałam. Zabrałaś go? No tak, był taki ładny. No szkoda, bo był mega wielką gwiazdą. Dobra, tańcz ten miejsce, gdzie był ten piesek kochany. Ale teraz mam tutaj sceny różne z zimowego czegoś tam. I tutaj możecie coś pooglądać. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Możemy coś porobić z dzieciakami? Pewnie. O, kliknę to.
Ale to nic nie robi słabo. Okej, a czym to się nagrywa? O romansie. Aha. No to słabe filmy, nie? Pewnie. Mam takie rekwizyty, wiem, słabo. Dobra, nakręcimy coś. To ja wyjdę w kadr. Siema, siema dziewczyno. Gdzie? Siema. Mama, ty nie umiesz, to się tak robi. Dobra, to pokaż. Ja to sobie zobaczę. Siema mordeczko, wezmę cię z mojego działka. O. Juuu! Ble. Umarła. Co to jest za broń? No umarła po prostu. Nie no, nie umarła, udaję. Idę do swojego domu. To nie jest twój dom. Nara. Dobra. To może sobie pójdziemy już. No. Dobra, zostańcie w strojach, zwiedzimy. Teraz nakręcimy film kiedy indziej, może jutro, za 2 dni, 3 dni, 8 dni. Ale dobra. Potem zostaniecie w strojach, te stroje są teraz dla was. O, jak miło. Nie, nie na zawsze, ale... Dobra, teraz możecie sobie zwiedzić szkołę. Po co my mamy zwiedzać szkołę? Przecież my to codziennie w szkole. No rel. No, bo jakby no. Musicie tam być. O, dzień dobry pani. Dzień dobry, dzień dobry. Co pani robi w wakacje w szkole? A tam się uczę. Przecież pani jest dyrektorką. Trudno. A dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, ja jestem pani Elżbieta. Kto? Pani Monika. Tutaj mamy... Uuu, mogę wziąć? Nie! Ale to z pani? Tak, kitram, żeby czasami się zjeść. A to, dzieci, częstujcie się. Nie, nie jedzcie tego. To jest przeterminowane. Co? O fuj, mój kostium! Ble. O, to jesteśmy w takim trójkącie. Ja się ogólnie zżygałam na Mariannę. Marianna się, znaczy na Mari. Mari się zżygała na Antka. Antek się nie zżygał na Larę. No więc, znaczy ja nie jestem Lara. Znaczy, Lara, ty to zjadłaś? Nie. Dobra, to nie było akurat chyba przeterminowane. No i co pani robi? Nie wiem, co robię. No nie wiem, co ja robię. No proszę pani, coś się tutaj dzieje. No nie wiem. Jeny, jak to jest złe. To wszystko jest złe. Dobra.
Ta dyrektorka jest jakaś niefajna. Dobra, idziemy na biwak. Jakby siedzimy tam. A która jest godzina? A wiecie co, jest 14. I co, do końca tam siedzimy? Tak, wiem, nudny ten obóz, naprawdę. No ma pani rację. Ej, możecie tutaj zagrać jakiś film bez kamer. Okej. No to my sobie będziemy siedzieć, a wy będziecie nagrywać. Okej. Będziemy nagrywać z moją kapibarą, okej? No pewnie, że będziemy nagrywać z moją kapibarą, bo czemu by nie? Ja jestem zmęczona tymi dzieciakami. No real. Ale dobra. Ej, co się dzieje? Nie wiem. Pewnie po tym przeziębieniu. Jakim przeziębieniu? Nie, pomyliło mi się, sorry. Okej, to ja ogólnie jestem królową wszystkich królów. Co? Królową wszystkich nauk. Czyli matmą? Bez przesady. No co, pani od matmy tak, ty zawsze tak mówi. Dobra, ja jestem królową wszystkiego. Znaczy królową kosmosu. A czemu ty? Bo tak wyszło. To ja jestem królem hakerskim! Jestem zastępcą przewodniej. Jestem zastępcą króla hakerskiego. To jestem zastępcy króla hakerskiego. Z moim kapibarą. Mogę paskę? Nie, bo nosisz okulary. No w sumie real. No i tak się skończył ten film. Znaczy skończył się ten dzień, gdy się wszyscy obozowicze bawili się, strzelali w siebie. No i tak się ogólnie skończył ten dzień. I jakby powiedzenie Norel wzięłam też oczywiście od mojej idolki, czyli Kuki. Jak to oglądasz, Kuki, to bardzo cię pozdrawiam. Masz pięknego pieska. A film wleci za niedługo. Na razie!